Oddaj to. No nie, to nie tak miało wyglądać.
<laughs> Nie oddam.
No oddaj mi to, no nie mam broni w tym momencie.
<laughs> To czemu się wyrzuciłeś?
No dobra, no to gram z kosą, no kurna. Ha. Lol. Pomocy?
Dobra, chodź.
No po raz kolejny zobaczyliście właśnie taktykę ze smokami, czyli Jakubek rzuca tam smoka, ja tutaj, plantuję sobie i się boostujemy tutaj i nie ma szansy na przegraną. Jednak jest, ale na szczęście...
Najlepsza taktyka w C S G O.
Ja mu walę kosę, kosę! Ja
<laughs> Niezły Kraków na czarteście.
No ale nie. Było to nawiązanie do mojego profilowego ekranu, chociaż zaplantowałem. I teraz nie możesz tego przegrać, bo cię wykastruję. Ja pierniczę!
A piernicze.
Ja pierniczę. Właśnie nikt tak nie nagrywa. Jeden jest na polu.
Co mnie wali?
Owykowy kapuśniak! No nie wiem. Idę po kolejny kill. Minus siedemdziesiąt cztery. Jak go nie zabijesz, no to dosłownie masz, nie wiem. Mądre?
O wow, nie uderzył.
Ja miałem P dziewięćdziesiąt. Na polku. Tu, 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 po prawej. Po prawej!
No to nie ma nic.
Na dole!
To mogę się mówić na dole.
No ale nie musiałem.
Już tak.
<laughs> A, bo nie usłyszałem twojego pytania, bo jesteś słaby. No i... No halo?
Coś ty robisz?
No mądry jesteś? Mądre.
Skacze w ogóle.
No co, gdzie sk- no kurwa. Podsadź, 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 penisku.
Piernicze.
No podsadź, kurno. <laughs> Co się dzieje w ogóle?
Dobra, właśnie. Co się dzieje?
A on wiedział, że się stąd żyjemy.
Się boję teraz go.
Wyrzuć broń.
Nie wiem.
Kliknij G. Nie wiem, zamor...
Nie wiem. Takie trochę zdarte.
Greek. Ale pod tym światem wyglądałeś jak zneutralizowana bomba atomowa. <laughs> Co to znaczy?
<laughs> Mądre.
Mad Queen. A wiesz co jest jeszcze mad? Mój skill.
Ciekawe.
A, no czemu ja akurat... Affirmative. Nie wiem. Gdzie ty stoisz? Tam stoisz? Nie, może tu, nie wiem. Tu stoisz?
No ja pierniczę.
Co wy robicie? Ale podskoczył w ogóle!
Ja pierniczę.
Ten strzał to mi się sam nawet podobał, więc dam go dziesięć razy na powtórce, bo jestem mądry. Nie wiem, jakiś jego to w ogóle śmieć. Znowu zabijam za W P, bo jestem mądry. Jednak nie jestem. W ogóle drugi raz pod rząd jest Shordos, więc to będzie nudne!
Ale fakt, że ja żyję?
Ja pierniczę.
Ja pierniczę, no w ogóle już powinienem nie żyć po pierwszym starciu z tym przeciwnikiem osobowym. Wziął z A W P, no to nie wiem, daj mi A W P i go spróbuję pocisnąć.
Kupię broń.
Ja ci dam, nie wiem, P siedem w sumie, bo dla beki kupiłem granaty.
Nie mogłem przecież się ze słomykałem w ogóle, więc nie wiem. Wydałem na ciebie wszystkie moje oszczędności, więc nie zawiedź mnie.
<laughs> Zawiodę cię, no, zamorduję cię w ogóle. Jestem dobrym teammate'em, nie wiem. Dostał, dostał, dostał! Dobra, no. Ze mną się nie podskakuje, bo jak się podskakuje, to się ginie, wiśniawio. Co to kurna było?
<laughs> Święte słowa.
Nie wiem po co mieć dziewczynę, a nawet żadna by mnie nie chciała. No to tak nie tak leciało, ale chciałem to powiedzieć mądrze, ale jednak jestem słaby.
Da.
Napisałem da, bo w ogóle sobie kliknąłem losowe przyciski, akurat na da wyszło, więc niech tak już zostanie.
Ja pierniczę.
Nie wiem. A W P show. Gdzie ty stoisz? Chyba się domyśliłem.
To nieźle. Fajnie mnie kierujesz.
Nie wiem, gdzie on jest. Ja pierniczę, no. Gich.
Fajne S.
Fajne S w ogóle napisałeś to tylko dlatego, że przed chwilą powiedzieli, że mnie kieruje i tylko dlatego, żeby wkurzyć przeciwników i żeby napisali, że jesteś ostatni.
No tak, dokładnie. Dokładnie.
Teamet.
Może nie, może chodź. Ty piszesz go.
No napisał Teamit. Teamet.
Aha, rozumiem.
Tylko że met to chyba, że I met him, że w formie przeszłej w ogóle.
No czemu nie biją życia?
Ja już pomagam ci.
Ja pierniczę są obici jak śmiecie obaj.
No ale ja też jestem ubity, kurna, mózgowo, no nie wiem. Mama mnie uderzyła cegłą, jak miałem dwa latka w ogóle. To nawet nie jest naprawdę, no nie słuchajcie mnie bez... Jakby co, nauczę was miejscówek na shordaście. Tu jest górny pól, tam jest dolny pól, tu jest bombsut, a tu jest down.
No szybka nauka. Co, co ja konsolę klikam?
Tu ktoś jest? Nie ma nikogo. Będzie mi zaskakiwał na plecy? Nie będzie jednak. Idę robić mu plecki.
No ja pierniczę! Ja przestańcie mnie zabijać.
Naucz się na błędach? Nauczcie się obydwoje na błędach.
Na asystach chociaż nie.
Ale ich cisnę w ogóle.
Nie mam trzy kile, w ogóle ty masz dziesięć.
Nazwę to najlepszy mecz na skrzydłowym w moim życiu. Gwiazdka, trzysta kili gwiazdka. Pozdrawiam. Musisz dodać do tytułu gwiazdka i coś napisać, na przykład ekstra Asperger albo ekstra noob.
Dobra.
Ała, albo ekstra carry na przykład.
Ekstra carry.
<laughs> No to by było dosyć mądre w sumie. Chociaż i tak będziesz pierwszy jakimś cudem, bo jesteś właśnie jakiś, nie wiem, specjalny.
Mój kałach, a to jednak jego, bo to nie ta strona.
Oddaj to. No nie, to nie tak miało wyglądać.
<laughs>
Masz to oddać człowieku, bo cię zamorduję, no. Ty jesteś chyba przebrzydły, no ale ty jesteś przebrzydły.
Ale patrz na to. Patrz.
No ale ja miałem to zrobić właśnie w moim życiu. Ty jesteś człowieku przebrzydły jakiś.
Że oni są.
No daj mi tą A W P, kobieto. No oddaj mi to, no nie mam broni w tym momencie.
Nie oddam. <laughs> To czemu się wyrzuciłeś?
No dobra, no to gram z kosą, no kurna. No nie wiem, gram z kosą.
Co to za bomba na ziemi w ogóle, co chodzi?
Ty jesteś głupi w ogóle, no ja nie wiem. No ja gram z kosą przez ciebie, no ty jesteś jakiś ulany, no. No i spełnię z Glock osiemnaście, no to nie wiem, gram, gram z Glockiem w ogóle, no nie wiem.
Kawicze.
No przez ciebie gram z Glockiem, no ty jesteś jakiś chyba psychicznie chory, człowieku. On tu chyba patrzy.
Czemu ty grasz z Glockiem, co się dzieje?
No mówiłem ci, kurno, żebyś dał tą A W P.
No ja wiem, ale po co ci mam dawać?
No po to, że to była moja broń i mi z klikiem ją wyrzuciłem, no przez ciebie przegrywam w ogóle, ty jesteś największym trolem. No jesteś największym słabym w ogóle.
Fajnie, że jak nie nagrywam i z nikim nie gram, to w ogóle jestem pierwszy, wszystkich zabijam za W P, jak gram z tobą albo nagrywam, to nic nie mogę zrobić.
No daj mi w tym momencie jakieś M P dziewięć chociaż, no bo ja nie wiem.
Ale ci nic nie mam w ogóle, nie wiem, po co ci to.
No ja mam sześćset monet.
<laughs>
Ty jesteś głupi, kurno. No daj mi pieniądze, człowieku, no dobra. To jest lepszy niż M P dziewięć, ale i tak z tego nikiego nie zabiję, bo jestem dziwny. No nie jest minus sto trzydzieści dosłownie. Ja mówię dosłownie, no ja nie wiem, jak on nie zginął w takiej sytuacji i nie wiem, jak ja też zginąłem. Dobra, to on jest minus... Dobra. Ekstra niedźwiedź.
Polarny.
W ogóle słyszałeś o tym jakimś projekcie, co tam sobie wyginają w ogóle jakieś zwierzęciaczka?
Co?
No jakiś tam projekt, że co nagle, nie wiem, jakiś niby ma jakaś cała Arktyta, Arktyka wyginąć i ludzie tam wołtują, żeby tego nie robili, bo jakiś, nie wiem, prezydent U S A Joe, Joe Biden, Joe Biden chce, żeby to zrobić, no i nagle sobie każdy mówi, że nie, bo wtedy się zabije każde zwierzęta.
Aha, to słyszałem, to tam tą kropkę śmieszną.
W ogóle to jest ostatnia runda, no to nie wiem, zrobię coś śmiesznego.
Nie wiem co?
Po prostu wygram.
Śmieszne było to. Gdzie jest moja ranga w ogóle śmieci? Oddajcie mi rangę.
No nie wiem, kolejny win, osiemset trzydzieści osiem winów, to jest legendarny moment.